Witam, dziś pokażę Wam, jak aktywować funkcję świateł D R L do jazdy dziennej w samochodzie Caddy rok dwa tysiące ósmy. Po przekręceniu stacyjki automatycznie będą się zapalały. Przełącznik będzie na zero. Do tego będzie potrzebny program V C D S. I robimy tak. Dobra, dawaj ostrość, dawaj. O, jest. Wchodzimy tutaj zero dziewięć. Długie kodowanie. Bit zero zero. I tutaj bit numer trzy. Daytime Running Lights Scandinavia Active. O, coś takiego. Zaznaczamy. Wychodzimy. Akceptujemy. I potwierdzamy. I dobra, przełącznik jest na zero. Zapłon włączony. Światełka działają. Tylko, tylko trochę chujowo jest, że działa to zaraz po przekręceniu kluczyka, a nie po zapłonie, że jak zap-, się zapali silnik, odpali silnik, to wtedy się załączają, także tu trochę, trochę lipa, ale to lepsze to niż zapomnieć włączenia świateł i dostać jakiegoś mandata. Także to by było na tyle. Dzięki, pozdrawiam.